Otóż ja, jeżeli można, to bym chciał na początku powiedzieć, dlaczego zdecydowałem się, dlaczego chcę przeczytać ten wiersz. Te wiersze, przynajmniej niektóre wiersze, to są moje wiersze. To są wiersze, to są myśli, refleksje moje, ubrane tylko, może nie tylko, aż w słowa przez Romana tak pięknie, że aż się chce te wiersze czytać. Sanem. Sanem, snem wpół niedośnionym, płowiejącym gór dogmatem, sanem, szlakiem wyznaczonym dni, miesięcy, lat schematem. Sanem, z wiosny brudną pianą, krołka lecząc ścipskie łozy, sanem, porą wszechpijaną przez wieczorne ziół narkozy. Sanem, twym zauroczeniem, w olszy chłodzie, klenia mgnieniu, sanem, moim zasłuchaniem, w szumie plusku, wodobrzmieniu. Sanem, świeżej wody łykiem, z nutą dymu, krwi posmakiem, sanem. Echem trwogi krzykiem, plotąc sensy wielorakie. Sanem, popod buków cienie, sanem, tocząc trosk kamienie, sanem, niosąc mgły dolinne. Sanem, czas mój, życie płynie.